Dzień dobry, z tej strony Szymon Moszny, a ze mną jest Kacper Bąkiewicz, zawodnik sportów sylwetkowych. W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam, w jaki sposób można skonstruować trening pull. Trening pull, czyli trening, w którym ćwiczycie mięśnie przyciągające ruch, przyciągające do ciała. To jest taki trening, który jest elementem treningu push, pull, legs. Na ostatnim treningu robiliśmy trening push, a dzisiaj razem z Kacprem pokażemy Wam trening pull, czyli trening przyciągający. W treningu pull wytrenuje się takie grupy ciała, które kurcząc się przyciągają ciężar do ciebie. Czyli jeśli byłbyś uprzejmy stanąć tyłem, nas najbardziej będzie interesować mięsień najszerszy grzbietu, który przyciąga do ciała, razem z mięśniem obłym większym, który również przyciąga do ciała, mięśnie czworoboczne, które przyciągają bark do ucha i jeszcze mięśnie ramion, które również włącza się w trening pull, czyli bicepsy, mięśnie ramienne, mięśnie ramienno-promieniowe. Brzuch można trenować za każdym razem i my też tak będziemy czynili. Jeśli chodzi o nogi, nogi mają swoją osobną sesję treningową, więc będziemy je robić następnym razem. Jako ćwiczenie numer 1, absolutny top, jedno z najważniejszych ćwiczeń na mięśnie najszersze grzbietu, to będzie wiosłowanie hantlą w opadzie. Możecie to wykonywać w opadzie, pochylając się o ławkę, możecie pochylać się stojak, jak Wam jest wygodnie. To, co jest ważne, pracujesz w pełnym zakresie. Wypuszczasz łopatkę w dole ruchu, przyciągasz ruch w taki sposób, żeby prowadzić ramię do biodra, do górnej części miednicy. Więc tutaj ważna jest praca w pełnym zakresie. Łokieć raczej nie idzie w kierunku odwiedzenia, powinien być przyklejony do ciała. I to jest takie ćwiczenie, które rozwija najszerszy idealnie, szczególnie tą górną jego część i na pewno powinno stanowić podstawę w treningu pull. Jako drugie ćwiczenie na dolną część najszerszego grzbietu ściąganie drążka wyciągu do klatki piersiowej. Tutaj łapiesz szerzej niż barki, ale nie zbyt szeroko, bo wtedy nie będzie to aż tak dobrze angażowało najszerszego. Nie stosujesz małpiego chwytu, to jest bardzo ważne, możesz odchylić się lekko do tyłu i teraz przyciągasz drążek, no najlepiej, żeby dotknął klatki piersiowej. Tutaj staraj się nie prowadzić drążka do ciała, tylko staraj się zrobić ruch taki, żeby łokcie przyciągnąć do tułowia. Tu jak najbardziej. My chcemy pracować nad mięśniami w pełnym przebiegu i ruchu, czyli zarówno jak są najbardziej rozciągnięte w tym momencie, jak i najbardziej skrócone w tym momencie. Wtedy taki trening może być uznany za pełny. Następne ćwiczenie, niesamowicie ważne, a niedoceniane, ćwiczenie na górną część mięśnia czworobocznego, czy tak zwane szruksy. Tutaj trzymasz sztangę i starasz się podnosić barki do ucha i zbliżać do kręgosłupa w tym kierunku. To jest bardzo ważne ćwiczenie, bo rozwija górną część czworobocznego, która przyczepia się w tym miejscu i biegnie sobie w dół. Dlatego jeśli kaptury będą silne, to cała ta część ciała, już nie musisz machać, cała ta część ciała na której leżą kaptury, poczekaj, będzie mogła być utrzymywana, stabilizowana. Dlatego kaptury górne są bardzo ważne, szczególnie dla wszystkich tych, którzy mają problemy z szyją. Na biceps. Tutaj wyjątkowo nie będziemy dzisiaj robili uginania łokci ze sztangą, bo to jest bardzo oczywiste. Natomiast bardzo lubimy ćwiczenia na linkach i takie też dzisiaj Wam zaprezentujemy. Tutaj uginania łokci z drążkiem wyciągu dolnego to jest ćwiczenie, które zmusza mięśnie dwugłowe ramienia do pracy. A jakbyś mógł teraz jeszcze zrobić kroczek do tyłu, ramiona przesuwasz lekko do przodu, tak żeby były przedłużeniem linki. I słuchajcie, w tym momencie biceps jest rozciągnięty, szczególnie w dolnym przyczepie i żeby go zmusić do pracy, wykonujesz zgięcie, zbliżasz drążek do czoła. Bam. Jest maksymalnie skrócony i znowu rozciągnięty. To jest takie ćwiczenie, które bardzo dobrze angażuje mięśnie dwugłowe ramienia, bardzo mocno zmusza je do pracy i przyczynia się do ich wzmocnienia. Tutaj standardowo 8-12 ruchów to jest dobry zakres pracy do budowania masy. Jako drugie ćwiczenie na biceps, uginania łokci z supinacją. To jest bardzo ważne, bo bicepsy oprócz tego, że wykonują zgięcie, wykonują jeszcze ruch supinacji przedramienia, czy takiego odwrócenia. I to jest bardzo fajny element, który warto jest wykorzystać w treningu. Czyli tutaj podnosisz hantle do góry, mały palec kierujesz na zewnątrz, tutaj. Dzięki temu dolna część bicepsa mocno się skróci, a on sam też będzie mocno zaangażowany do pracy. I mięśnie brzucha. Mięśnie brzucha najlepiej jest robić w zwisie. Wtedy one pracują bardzo silnie. I teraz, jeśli będziecie robili wznosy nóg w zwisie na drążku, bardzo mocno pracuje prosty, bardzo mocno pracują mięśnie skośne brzucha, więc to jest taki nasz wybór numer jeden obok allachów, które rozwijają siłę, masę mięśni brzucha. Tutaj w miarę możliwości nogi jak najwyżej, jak nie umiecie, do poziomu. I to jest ćwiczenie, które sprawi, że wasze mięśnie, szczególnie w dolnej części, bo to ćwiczenie jest na dolnej części mięśni brzucha, będzie bardzo je zmuszało do roboty. Omówiliśmy już dla Was trening push, omówiliśmy pull, zostały jeszcze nogi. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie zobaczyć, jak wygląda idealny trening nóg, który można by wpleść właśnie w trening push-pull legs. Natomiast jeśli ten materiał Wam się podobał, subskrybujcie kanał, oglądajcie inne filmy. Szymon Moszny, Kasper Bąkiewicz i zapraszamy Was do oglądania następnych materiałów.